W ogóle. Spadły mi klucze do domu. Wyciszymy. Księdzem? Ksiądz też ma dobrze chyba, co? W ogóle. Spadły mi klucze do domu. I co teraz? Ja cię molę. Ja pier... Kur... I co teraz będzie? No ja cię pier... Całe klucze mi spadły. To już ich nie odnajdę. Ja pier... Ja pier... Ja pierdzielę, kur... Muszę do mamy dzwonić, ej. Ja pierdzielę. Trochę tu posiedzimy. Nie będziemy <laughs> się siedzieć, kur... Ty, bo się nie dostanę do domu. Ty, od czego tam klucze były? Od domu. Ty. Od domu. To nie, to mam klucze u mamy, ale nie wejdę do domu. Nie pojadę tam, ej. Ja cię molę. Mama nie wskoczy. No nic no, spadły mi. Pierwszy raz zgubiłem klucze. Kur... Ja cię. Czekaj, od domu, od skrzynki. Od domu, od skrzynki. Od domu mamy klucze zgubiłem. Zgubiłem. Popłynęły mi. Ach, to pech. Jestem załamany. Jestem załamany. Słuchajcie, muszę... Nurkuj. Nie no, co ty, kur, się utopię tam, nurkuj. Surkuj, kur. Nie będę tego. To nic, no. Zaraz tam pojadę. Kur. Ktoś ma zestaw do nurkowania? Słyszałam te plum do wody, no. Skakuj z kluczami. Nie, nie. Co ty, bym się tam utopił. Nie wiadomo, co tam jest w tym stawie. Witam serdecznie wszystkich widzów. Moi drodzy, około półtorej tygodnia temu spadły mi tutaj klucze do jeziorka. Dzisiaj będę wyławiał z moim tutaj znajomym. On będzie filmował. No, zobaczycie, jest trochę głęboko. Ja jestem sam ciekaw, czy ogólnie ja wyciągnę te klucze z tego jeziora, nie? Kupiłem magnes neodymowy. Zobaczymy, czy po prostu dam radę, no. Trzymajcie za mnie kciuki. Leci, leci. Czekaj chwilę. Patrz.
Trzymaj, trzymaj. Kur. Dobra. No, moi drodzy, wyciąganie kluczy, tylko tu jest full wodorostów. Mam magnes, żeby nie było, neodymowy. Najzabawniejsze, że te klucze mogą się tutaj nie przyczepić, tylko kółko. Akurat, nie? Z tych kluczy. Ty, tu nie jest głęboko, Stasiu. Tu nie jest głęboko.
No to kurde, zanurkuj, mógłbyś wejść.
Ale dzisiaj nie, chłopie.
Ciepła woda.
No to dawaj, Stasiu.
Co?
No jak co? No ciepła woda.
Jakby mi spadły, to bym wszedł po klucze. Jakby to były moje.
Kurde. Ty no pęk kluczy miałem, pęk.
Ale mówiłem ci, że za słaby magnes.
Kurde, no wiesz.
Nie ma chuja we wsi, jak Franek wyjedzie.
Tak myślisz?
No.
No nie wiem, <laughs> właśnie.
Słuchaj się dziadzi, on ci doradzi. Za słaby magnes.
Kurde, ale dlaczego?
No bo magnes za słaby.
Co ty mówisz? No i pytanie podstawowe, wiesz. Pa! Ła, kur! Mamy!
Hokus pokus.
Zwycięstwo! Hokus pokus! I klucze są! Jeee, kurde, pa!
Czary mary. A pokaż, że to obrośnięte jeszcze są, że długo leżały, że nie to, że teraz wrzuciłeś.
I co, jak? Jak za słabe? Jak za słaby magnes?
No, że...
Kur, ej, stary, mam klucze.
Pokaż, że obrośnięte te klucze są.
No, obrośnięte.
Że długo leżały.
Czekaj, ho. Pa. Długo leżały.
O, widać właśnie.
Patrzcie się, pa.
No, widać, o, obrośnięte.
No i co?
No, dobre.
Jest, super, nie?
No.
Je, kurwa. O, siła! Połysk rzeżowy, klucze wyciągnięte. Je, ale popatrz jak krótko, chłopie, no.